Cześć. Życie duchowe to takie czekanie, jak dzisiejsza Ewangelia nam mówi. Takie bycie gotowym właściwie na coś, co może się wydarzyć w każdej chwili. Nie możemy sobie wytworzyć sami pewnych stanów, uczucia ogromnej uczucia, takiego stanu ogromnej, obejmującej nas na wskroś wdzięczności, zaleniu uczuciem miłości, dobra, piękna, jakichś takich myśli, które są niesamowicie twórcze, które dają takiego kopa w naszym życiu, takiego dobrego. Właśnie, w tych wszystkich momentach, na które możemy czekać, nie możemy ich sami sobie wytworzyć, możemy tylko ufać i być w gotowości, żeby je objąć. To takie objęcie ich, to właśnie objęcie Pana, ale właśnie to, co mówi Ewangelia, to jest tak, jak my byśmy byli w gościach u Niego. To znaczy, że On nam zastawia pełen stół właśnie tych wszystkich dobrych rzeczy, które dają nam potem ogromną siłę do życia właśnie dalej, do właśnie takiego wyczekiwania, czekania, takiej gotowości do przyjęcia tego, w jaki sposób dzisiaj, w jaki sposób teraz może się to wydarzyć. Właśnie takie mam refleksje. Czekajmy w pełni ufności.